Dzień dobry, witam już po wyborach i pora odpowiedzieć na Wasze pytania, które zadawaliście już wcześniej. Co się stanie z polskim rynkiem mieszkań w zależności od wyniku tychże wyborów? I od razu powiem, dlaczego nie zabierałem zdania na ten temat przed wyborami, dlatego że nie chciałem być oskarżony o jakąkolwiek agitację na rzecz jednego, drugiego, trzeciego kandydata. W dodatku muszę powiedzieć, że czasami, co jest zabawne dla mnie, pod jednym filmem na tym kanale połowa postów oskarża mnie o to, że jestem pisowcem, a połowa o to, że jestem platformersem. A tymczasem nie jestem ani jednym, ani drugim. No po prostu zastanówcie się, jak odbieracie to, co się do was mówi, a ja usiłuję po prostu tylko i wyłącznie przekazywać prawdę o polskim rynku nieruchomości, o tym, co na niego wpływa i także siłą rzeczy o działaniach, o wpływie działań polityków na ten rynek. A niestety ten rynek nie jest wolnym rynkiem, tylko właśnie podlega działaniom polityków. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, co się dzieje na rynku nieruchomości, co się dzieje w prawie, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Dziękuję też wszystkim, którzy są naszymi patronami, czy to na YouTube, czy na Patronite, link w opisie do tego filmu. Dziękuję Wam za wspieranie. Na Patronite dostajemy więcej, bo nie ma tam takiej ogromnej prowizji, jaką pobiera YouTube. Zachęcam również do wchodzenia na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie są liczne podcasty wzbogacone o dodatkowe dane dotyczące rynku nieruchomości, a także kursy obrotu nieruchomościami, nie tylko dla tych, którzy chcą zostać agentami czy też pośrednikami w obrocie nieruchomościami, to określenie stosuję zamiennie, ale także dla tych, którzy chcą po prostu bezpiecznie inwestować w nieruchomości. No i teraz przechodząc do rzeczy, od razu powiem, że ten komunikat mój, ten mój film może się zdezaktualizować w każdej chwili, bowiem akcja na rynku politycznym <laughs> jest dynamiczna. Premier zapowiedział, że wystąpi o wotum zaufania do rządu i w tym też krótkim swoim orędziu zapowiedział, że teraz będą pracowali intensywniej i więcej pokazywali i dostarczali ustaw. Nie wiem, co przeszkadzało przez półtora roku, bo tak szczerze mówiąc, ten taki niedobry prezydent Duda, który mówi, o którym mówiono, że będzie wszystko wetował, nie wetował dużo, a już na pewno nie wetował chyba niczego, co było związane z rynkiem nieruchomości, po prostu dlatego między innymi, że tych ustaw nie było. Warto też zaznaczyć, że w koalicji też narasta spór. Mamy panią Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, która pochodzi z tego samego fragmentu koalicji, ale z drugiego skrzydła, tego samego fragmentu, z którego pochodzą ministrowie rozwoju i technologii. Dwóch takich ministrów było, jeden pan Hetman, drugi pan Paszyk. Pani Pełczyńska zajmuje się czym? Pani Pełczyńska zajmuje się funduszami, ale też reprezentuje bardziej Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt. No i jaka jest różnica zdań? Otóż obaj ministrowie rozwoju i technologii, ten były pan Hetman i ten obecny pan Paszyk, pochodzący z P S L-u, oni lansują no, z uporem godnym podziwu ideę taniego, dotowanego kredytu. U pana Hetmana to był kredyt zero procent, takie naśladownictwo trochę akcji Bezpieczny Kredyt dwa procent, a u pana Paszyka to się różnie tam zmieniało. Pierwsze klucze, chyba ostatnia wersja jest całego programu. Jak zwał, tak zwał. W każdym razie oba te programy pana Hetmana i pana Paszyka mówiły: zarzucimy rynek tanimi pieniędzmi, będziemy dopłacali do kredytów, więc mieszkania będą bardziej dostępne i co więcej wcale nie podrożeją, bo wprowadzimy jakieś bezpieczniki. To znaczy tam pan Hetman to żadnych istotnych bezpieczników nie wprowadzał, dużo o tym programie mówił, nic nie zrobił. Pan Paszyk natomiast o jakichś bezpiecznikach mówi, ale jeżeli byśmy tak rozłożyli te wszystkie bezpieczniki, coraz więcej wprowadzanych bezpieczników, to może się w końcu okazać, że ten kredyt nikomu nie jest potrzebny. A przy okazji od razu wrzucam Wam na ekran wykres pokazujący ten niebieski, to jest wzrost, czy też zmiana rok do roku wynagrodzeń w sektorze przedsiębiorstw, przeciętnych wynagrodzeń, a ten czerwony wykres to jest inflacja liczona rok do roku. I też spójrzcie się na chwilę na ten wykres, zanim przejdę do powrot, z powrotem do omawiania rynku mieszkań. Widzimy, że był okres, w którym inflacja wyraźnie mocniej rosła niż płace. Potem nastąpił okres, kiedy inflacja spadała, a płace początkowo rosły mniej więcej w stałym tempie, a potem ten, to tempo wzrostu płac zaczęło opadać. No ale już w ostatnim podawanym miesiącu widzimy, że nagle taki wyskok tej niebieskiej linii do góry, a tymczasem ta czerwona linia pokazująca inflację zaczęła troszeczkę spadać, ale tak troszeczkę wolniej w ostatnim miesiącu, tak jak podaje GUS, cztery przecinek jeden procent mamy taki wynik. Co to oznacza? Słuchajcie, to będzie pewne uproszczenie, o którym powiem, ale jeżeli wzrost płac mocno wyprzedza inflację, to może po jakimś czasie doprowadzić do po prostu wzrostu inflacji. Nie musi, ale może. I też może to spowodować taką reakcję na przykład Narodowego Banku Polskiego, który spojrzy się na ten wykres i powie: zaraz, zaraz, myśmy już zaczęli obniżać stopy procentowe, ale może poczekajmy z tym obniżaniem, żebyśmy się przyjrzeli bliżej zależności czy też relacji wzrostu płac i wzrostu cen, bo może się okazać, że za wcześnie zaczęliśmy odpuszczać tym stopom procentowym. Może tak się okazać, ale nie musi, bo Rada Polityki Pieniężnej będzie brała również inne dane pod uwagę, na przykład w ogóle stan samej gospodarki. W każdym razie sytuacja, jeżeli miałaby być dalej kontynuowana tego wybicia i takiej zwiększonej dynamiki płac, co oczywiście każdy intuicyjnie lubił, każdy chce więcej zarabiać, no może być sygnałem ostrzegawczym. Może, ale nie musi. No ale wróćmy teraz do naszych baranów, czyli do tego rynku mieszkaniowego i rekonstrukcji rządu. Jak już powiedziałem, koalicja sama wewnątrz siebie nie może się dogadać. Mało tego, ten mały fragment koalicji, czyli to takie ugrupowanie zwane ugrupowaniem kosiniakowo-hołownianym, również nie może się dogadać między sobą, bo ci ministrowie, pani Pełczyńska i pan Pasek, a wcześniej pani Pełczyńska i pan Hetman, są po prostu wrogami na scenie przynajmniej pomysłów gospodarczych. Nie wiem, czy są wrogami osobiście, ale widzę też, że kłócą się wewnętrznie między sobą. Pani Pełczyńska ostatnio ma kilka wypowiedzi, ostatnio, czyli już po wyborach, dotyczących tego, że w zasadzie należy zacząć dowozić, należy zacząć działać i coś robić i spełniać swoje obietnice wyborcze, a nie robić pozorowane działania. W przypadku ministrów rozwoju i technologii, no to trzeba powiedzieć tak. Lansowany przez nich mocno, w zasadzie chyba taki niesiony na sztandarach jako najlepszy pomysł na zwiększenie dostępności mieszkań, program dotowanego kredytu spotyka się z ogromnym, sceptycznym, niechętnym przyjęciem w społeczeństwie. Więc nie wiem, czy on będzie dalej lansowany.
Ale też nie wiem, czy będzie prowadzony w sposób rzeczywisty program budownictwa społecznego tak mocno podnoszony na sztandary przez kolejnego koalicjanta, czyli przez Lewicę. I to zarówno Lewicę tę, która jest w rządzie, w koalicji rządzącej, jak i tę Lewicę taką opozycyjną, czyli Lewicę zandbergowską. Po prostu nie wiem, czy to się stanie, dlatego że po pierwsze, tak naprawdę skala tego budownictwa społecznego, co Wam pokazywałem parę razy na wykresach, jest znikoma. Udział tego budownictwa społecznego w całym budownictwie mieszkaniowym jest po prostu znikomy. To jest kilka procent, znacząco mniej, poniżej dziesięciu procent i trzeba też powiedzieć, że to budownictwo oczywiście koncentruje się głównie w takich miastach, nie na wsiach, nie tam, gdzie jest budowane, gdzie są budowane domy jednorodzinne, no bo ten rynek jest w dużej części obsługiwany przez budownictwo indywidualne, stanowiące trochę ponad trzydzieści procent liczby rozpoczynanych budów w Polsce. W tym kontekście możecie spojrzeć się na tę tabelę. Ona pokazuje liczbę budów rozpoczętych w różnych formach budownictwa w porównaniu, znaczy za pierwsze na przykład cztery miesiące dwa tysiące dwudziestego piątego w porównaniu z analogicznym okresem roku ubiegłego. Te żółte podświetlenia to są wzrosty, te czerwone to spadki. Widzimy jakieś ogromne wzrosty, na przykład w budownictwie komunalnym dwieście pięćdziesiąt procent, <laughs> ale to naprawdę jest tylko czterysta kilka mieszkań. Szczegółowa audycja była jakieś dwa tygodnie temu na naszym kanale, czy też tydzień temu. Zachęcam, żebyście to zobaczyli, bo te wyniki liczby budów rozpoczynanych, czy też liczby na przykład nowych pozwoleń na budowę bardzo, bardzo dużo Wam powiedzą o tym, co będzie się w najbliższej przyszłości działo na rynku nieruchomości, więc zachęcam do tamtej audycji, ona trwa czterdzieści minut, trudno w tej audycji to powtórzyć. Skoro ten rząd ma nagle zacząć tak dowozić te ustawy, no to co mamy teraz na przykład w tym garnku, w którym gotują się nowe ustawy? Czy jest tam coś bardzo konkretnego? Szczerze powiem tak, na pewno nie ma tam nic, co by w rozsądny sposób mówiło o zmianie podejścia do budownictwa mieszkaniowego, do obrotu gruntami.
poprzez na przykład zmianę w przepisach, czy to budowlanych, czy też w przepisach podatkowych. Coś tam w trakcie kampanii mówiono o podatku katastralnym, ale to był raczej taki temat, żeby wymieniali między sobą kandydaci ciosy, a nie żeby powiedzieć, czym naprawdę miałby być ten podatek katastralny, jeśli w ogóle miałby być, bo przecież wielu kandydatów mówiło, nie, nie, podatku katastralnego nigdy, o, albo inni mówili, no jeżeli już, to od trzeciego mieszkania, albo tam od któregoś innego, a w ogóle to niewielki. Zero konkretów, zero konkretów. Tymczasem system podatkowy w Polsce, podatko-, podatków i różnych opłat związanych z posiadaniem nieruchomości albo w ogóle związanych z tym, że coś robię z nieruchomością, że na przykład dzielę swoją własną działkę, jest, no powiedziałbym, mocno, mocno antyinwestycyjny. Przykładem renta planistyczna. Wiele na tym kanale audycji na temat renty planistycznej, która nawet rząd, nawet urzędnicy rządowi wiedzą sami, bo przyznają to na przykład w takich dokumentach, które są oceną skutków realizacji różnych proponowanych ustaw, ustaw wiedzą, że ta renta nie jest, stanowi tak naprawdę dochodu, a główną jej skutkiem tej renty jest wstrzymywanie sprzedaży nieruchomości po uchwaleniu gdzieś, czy też po zmianie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, która teoretycznie podnosi wartość jakiejś nieruchomości. Tak to działa. Nawet urzędnicy Ministerstwa Rozwoju i Technologii o tym wiedzą. Mamy też zapowiedzianą być może rekonstrukcję rządu. Może by wreszcie ktoś pomyślał o tym albo zastanowił się, czy jeżeli jest rząd, to czy powinno być ministerstwo poświęcone mieszkalnictwu i budownictwu. Po prostu tej działce. Takie ministerstwo było dawno, dawno temu, ale zostało zlikwidowane. Obecnie jest częścią Ministerstwa Rozwoju i Technologii, które zajmuje się również wysyłaniem Polaków w kosmos. Słowo daję. To jest w jednym miejscu. Co ma mieszkanie z kosmosem? Tego osobiście nie wiem. W ogóle jest też pytanie, jak duży powinien być rząd, ale to jest inna sprawa. Tej nie chcę w tej chwili dyskusji rozpoczynać, bo nie zajmuję się polityką. Moim zdaniem rząd im skromniejszy, tym lepszy. Ale jeżeli politycy w trakcie kampanii wyborczej za jeden z głównych tematów, bardzo często poruszany prawie przez wszystkich, wskazują trudny dostęp do mieszkań, drogie mieszkania, mówią o tych pomysłach, pseudopomysłach na leczące wszystkie problemy budownictwo społeczne, to może jednak potrzebne byłoby ministerstwo, które zajmuje się takim problemem. Ktoś, kto tym się zajmuje, a nie jest rozproszony na wszystkie inne tematy i być może powinien zarządzać tym również też ktoś, kto się na tym zna, a nie osoba, która tak naprawdę dla tego tematu jest osobą zupełnie przypadkową. I to już od dawna, to nie tylko w tym rządzie. Ponadto też może ktoś wtedy, gdyby było takie ministerstwo, zwrócił uwagę na to, jak dziwnie zorganizowany jest w Polsce obrót nieruchomościami, a w zasadzie bezpieczeństwo tego obrotu. I tak szczerze mówiąc, chyba nikt już na to nie zwraca uwagi, dlatego że to już od tylu, tylu lat, od dawna istnieje, że wszyscy się do tego przyzwyczaili. Ale powiem wam, nie wiem, czy wiecie, że jeżeli sprzedajecie swoje mieszkanie, swoją działkę, swój dom, swoją jakąś nieruchomość i zgadzacie się na to, że zapłata za tę nieruchomość nastąpi przelewem, nastąpi z kredytu, nastąpi w ciągu kilku dni, to ryzykujecie bardzo dużo. Dlaczego jest to niebezpieczne? Dlatego, że przeniesienie nieruchomości, własności nieruchomości następuje w momencie, kiedy właśnie dokonałeś sprzedaży, podpisałeś ten akt notarialny, który tę umowę sprzedaży dokumentuje. I to przeniesienie własności następuje niezależnie od tego, czy w ogóle otrzymałeś pieniądze za tę nieruchomość. To oznacza, że przestałeś być właścicielem nieruchomości i tym właścicielem jest ktoś, kto ci za nią jeszcze nie zapłacił. A przecież może na przykład się zdarzyć, że ten ktoś kupuje niby posługując się tym kredytem i nagle mu bank z jakiegoś powodu odmówi udzielenia kredytu, z dowolnego powodu. Nie ma znaczenia, jaki był ten powód. I zostajesz w sytuacji takiej, nie masz własności nieruchomości, nie masz pieniędzy, bo ten, ten ktoś też nie ma skąd wziąć tych pieniędzy i co dalej zrobić. No oczywiście zaraz prawnicy powiedzą, tak, można zawrzeć z tym kimś na przykład ugodę i zrobić akt w odwrotną stronę.
Teoretycznie można. Można też z tym kimś pójść do sądu, rozpocząć spór. No to ile czasu trwa w Polsce spór sądowy? To nie jest po prostu takie proste. Ja nie mówię, że to w każdym przypadku będzie niebezpieczne, ale to nie jest takie proste. Nie ma też z drugiej strony prawa chroniącego tego, kto kupuje nieruchomość. Tak jest. Dlaczego? No bo on, załóżmy, podpisał akt, stał się właścicielem tej nieruchomości, zapłacił za tę nieruchomość i potem następuje wydanie tej nieruchomości. Niech to będzie jakieś mieszkanie czy dom. I to wydanie nastąpiło w zupełnie innym stanie, jak, niż on to widział. Niby się pisze w akcie, że tak, to powinno nastąpić w takim, takim stanie. Ale tak naprawdę nikt nie dokumentuje tego stanu. Żaden notariusz nie mówi, jaki jest tego stan. I potem powstaje spór. I wielokrotnie widziałem takie spory po już sprzedaży nieruchomości. Mało tego, czasami wychodzą jakieś, no w cudzysłowie, kwiatki później, czy to w stanie technicznym budynku, czy w jakichś innych stanach, na przykład w stanie prawnym się okazuje, nagle tam pojawia się niewspomniany nigdzie wcześniej dożywotnik. No tak też może być. I znowu prawnicy powiedzą, tak, to można wszystko załatwić na jakiejś drodze, czy to ugody, czy też na przykład sporu sądowego. Ale czy po to kupujesz nieruchomość, wydajesz ogromny majątek, żeby gdzieś tutaj w tyle głowy bać się, denerwować, że nastąpi spór sądowy? Czy w ogóle to było twoim celem? A poza tym ile w Polsce czasu trwa załatwienie sprawy w sądzie, a potem jeszcze wyegzekwowanie tego wyroku? To są lata. Nie po to kupujesz nieruchomość. W Polsce brakuje po prostu urzędu, czy też powiedzmy jakiejś instytucji, która by z urzędu zajmowała się rozliczeniem tej transakcji. To znaczy z jednej strony zabezpieczała to, że aha, wpłynęły pieniądze, są pieniądze i te pieniądze sprzedający dostanie, jeżeli nieruchomość zostanie wydana w jakimś określonym stanie i czasie i tak dalej.
Zaraz ktoś powie, tak, można wpłacić do depozytu notarialnego. Ale notariusz tak naprawdę wcale po pierwsze nie byłby zadowolony z tej sytuacji i najchętniej by unikał bycia w takiej sytuacji, bo notariusz jest od, od sporządzenia aktu notarialnego sporządzonego na podstawie oświadczeń stron i ewentualnego sprawdzenia dostępnych mu dokumentów, danych, które są w rejestrach publicznych, na przykład w księgach wieczystych, ewentualnie w rejestrze, w ewidencji gruntów. No, tego, co może notariusz sprawdzić. Notariusz nie ma nigdzie w swoim zakresie obowiązków sprawdzenia stanu technicznego budynku. Mało tego, nie ma takiej możliwości i nie ma takiej wiedzy. Więc on nie chce stawać się tym, kto trzyma ten depozyt i potem musi zdecydować, czy go wydać, czy nie. A poza tym to jest, byłby tylko depozyt pieniędzy, a własność tej nieruchomości już przeszła. Przecież nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby obie strony rozliczyły się zgodnie. Tego nikt nie porusza w polskim dyskursie politycznym. Dlatego też uważam, że wynik wyborów prezydenckich na krótką metę nie ma żadnego znaczenia dla rynku nieruchomości. Ważniejsze jest to, co pokazałem przed chwilą, czyli to, co będzie się działo w polskiej ekonomii. Na przykład właśnie, czy znowu nie odżyje inflacja. Ważniejsze jest to, co się wydarzy w całym otoczeniu. Czy ja wierzę w to, że rząd nagle zacznie przyspieszać i dowozić kolejne i to dobre ustawy dla rynku nieruchomości, dla tych, którzy chcą budować, pracują na tym rynku i dla tych, którzy chcą kupić mieszkanie, stać się właścicielem mieszkania. Nie powiem Wam o swojej wierze. Na to pytanie i w ogóle pytanie o wiarę to musicie kierować sami do siebie. A w ogóle powiem, że akurat wiara w gospodarce to niekoniecznie jest najlepszy doradca. Patrzcie się na to, co jest uchwalane i pamiętajcie, że te wybory nie były ostatnimi wyborami. Będą jeszcze następne i będzie można tych, którzy rządzą Polską, nagradzać swoim głosem lub karać odebraniem im swojego głosu. Jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, no to zapraszam do subskrybowania tego kanału. Pisz nam koniecznie w komentarzach, sugestie nowych tematów, pisz też opinię o tym, co należałoby zmienić, żeby mieszkania były bardziej dostępne, bo może jakiś polityk kiedyś przeczyta Twój komentarz i może uzna, że faktycznie masz dobry pomysł. Zapraszam do wchodzenia na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie jest wiele podcastów o rynku nieruchomości, wzbogaconych w stosunku do kanału YouTube dodatkowymi danymi, danymi, których po prostu nie można wsadzić w filmie YouTube. Zapraszam i do wspierania nas i też dziękuję, od razu powiem wszystkim, którzy nas wspierają, czy to na Patronite, czy na YouTube. Cześć, trzymajcie się.